Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym vlogmasie. Zobaczcie na mój dzisiejszy strój. Sweterek ewidentnie krzyczy Merry Christmas. Co prawda ja ten pierwszy vlogmas nagrywam wcześniej, bo dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego listopada, ale stwierdziłam, że i tak dzisiaj jadę do Gdyni oraz do Rumi nagrywać przebitki do intra właśnie na vlogmas, więc pomyślałam, że od razu nagram vloga, który pokażę Wam pierwszego grudnia jako pierwszy vlogmas, więc mam nadzieję, że się cieszycie, że zaczynamy tą grudniową serię i że miło spędzicie ze mną czas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ja dzisiaj wstałam około godziny siódmej, szybko się umyłam, ogarnęłam, wysuszyłam włosy. Jestem już o dziwo po śniadaniu, a jest chwilę po godzinie dziewiątej i teraz siadam nad dokładnym rozplanowaniem tego dnia. Co prawda wczoraj usiadłam nad planowaniem tego, co chcę dzisiaj zrobić, ale nie wiedziałam, jak się ze wszystkim wyrobię czasowo, co chciałabym zrobić najpierw, a co później. E, dlatego też właśnie teraz usiądę do małego planowania i muszę zrobić najważniejsze rzeczy związane właśnie z pracą, a potem będę wychodzić z domu, ale myślę, że o tym powiem Wam troszeczkę później. Nie będę ukrywać, że z jednej strony czuję się fantastycznie w tym świątecznym sweterku, bo to już mi daje taki vibe, że jejku, nagrywam vlogmasa, ale z drugiej strony, wiecie co, czuję się przedziwnie, ponieważ ja nigdy nie nagrywałam vloga, który miał być vlogmasem przed grudniem. Zawsze u mnie wszystko startowało pierwszego grudnia, a dzisiaj mamy, wiecie, jeszcze końcówkę listopada i czuję się z tym lekko dziwnie, ale wiecie, no, najważniejsze jest to, żeby po prostu dobrze się przy tym bawić, żebyście mieli fajny vlogmas, żebym ja też się dzięki niemu fajnie spełniła artystycznie i żebyśmy po prostu miło spędzili ten grudzień. I też zabawne jest to, że słuchajcie, jeszcze mamy listopad, a w piątek już zaczyna się grudzień. To jest ciężko do przewidzenia, bo dla mnie ten rok minął bardzo szybko. Co prawda pierwszy, w sumie pierwsze dwa miesiące to mijało mi wolno, w sumie pierwsze półtora miesiąca mijało mi wolno, jak byłam uziemiona z powodu wózka. Natomiast później już naprawdę wszystko szło tak szybko, tak dużo dziwnych, fajnych, pozytywnych i niesamowitych rzeczy się działo w tym roku, że ciężko mi jest uwierzyć, że już ten rok się kończy i z jednej strony bardzo, bardzo chcę, żeby ten rok już się skończył, bo jestem nim zmęczona, wiecie, mam już fajne plany na przyszły rok i chciałabym po prostu wejść z nową energią. Natomiast z drugiej strony najlepsze jest to, że wiem, że ten rok był naprawdę świetny, dużo koncertów zaliczyłam, wiecie, dużo fajnych nowych doświadczeń i z drugiej strony będzie mi chyba troszeczkę żal się żegnać z tym rokiem, bo był naprawdę dla mnie dobry, w pewnych wielu rzeczach przełomowy i z tego powodu niesamowicie się cieszę. Jest teraz około godziny jedenastej trzydzieści i muszę przyznać, że jestem z siebie niesamowicie zadowolona, ponieważ zrobiłam wszystko to, co miałam do zrobienia. Jedyną rzecz, którą sobie przełożyłam, to napisanie jednego maila, ponieważ lubię to robić w autobusie. Jeżeli mam do napisania takie dłuższe maile, które zajmą mi sporo czasu, I wiem, że na przykład jadę tak jak dzisiaj do Gdyni i ta podróż zajmuje mi około dwudziestu pięciu minut, to dlaczego nie napisać tego maila, wiecie, w autobusie z komórki na spokojnie, zamiast teraz po prostu marnować czas w domu, siedzieć przy kompie i pisać maila. Dlatego bardzo się cieszę, że teraz mamy takie możliwości, że mamy smartfony, wiecie, że to wszystko można załatwić w biegu, bo teraz bym straciła kolejne piętnaście minut, a nie będę ukrywać, że chciałabym zdążyć na autobus, który sobie zaplanowałam. I dlatego jestem zadowolona, bo słuchajcie, udało mi się zrobić większość rzeczy, które chciałam. Przede wszystkim udało mi się zamówić zakupy z Glovo, ponieważ mamy w domu taki zwyczaj, że jeżeli są jakieś cięższe zakupy, wiecie, typu ziemniaki, mleko, jakieś napoje, to wszystko właśnie zamawiamy z opcją wniesienia do domu. I dzisiaj właśnie przypadało zamówienie zakupów. Co prawda miało być to jutro, ale też nam się troszeczkę tutaj plany poprzesuwały, bo jutro musimy z mamą załatwić pewną ważną sprawę, więc też obie wychodzimy i nie wiadomo, ile nam to zejdzie, ile będziemy poza domem, więc po prostu już przełożyłyśmy, zrobiłyśmy to dzisiaj. Zrobiłyśmy zakupy, ja też ogarnęłam sobie sprawy pracy, wiecie, maile, zaplanowałam jeszcze resztę kontentu na ten tydzień, dodatkowo też właśnie no, kilka maili w sprawie współpracy tam napisałam i udało mi się nawet nagrać, słuchajcie, przebitki kalendarzy, bo też chciałabym zrobić ten vlogmas troszeczkę taki bardziej smooth, jeżeli można to tak nazwać, czyli taki bardziej z lepszym, nie wiem, <laughs> nie potrafię tego przetłumaczyć tak, żebyście zrozumieli, co mam na myśli, żeby ten vlogmas płynął bardzo miło w nagrywaniu oraz bardzo miło w oglądaniu. Dlatego też nie będzie w tym roku takich typowych przebitek, wiecie, jak otwieram konkretne okienko w kalendarzu adwentowym, bo z tym jest zawsze bardzo dużo pierdzielenia, nie będę udawać, że nie. I trochę chciałabym w tym roku pojeździć, a jeszcze dodatkowo będę miała rehabilitację, więc trochę się boję, że właśnie nagrywanie takich przebitek może mnie jeszcze dodatkowo uziemić na kolejne piętnaście dwadzieścia minut. Dlatego też właśnie przed chwilką, póki było dzienne światło, bo niestety właśnie w zimie jest ten problem, że trzeba wszystko robić rano, nagrałam sobie przebitki kalendarzy zarówno do vlogów, jak i na właśnie rolki. Więc po prostu będę Wam robić przebitkę, żeby przypomnieć, o jakim kalendarzu mówię. I potem na przykład na vlogu będę Wam pokazywać konkretny produkt, a jeżeli nie będę nagrywać codziennie, to będę pokazywać, słuchajcie, wczoraj był ten i ten produkt, a dzisiaj był ten i ten produkt. Mam nadzieję, że to będzie w miarę zrozumiałe i że będzie Wam się dobrze to oglądało, dlatego też właśnie musiałam nagrać te przybitki. Ja wiem, wiem, jeszcze jutro miałam czas, żeby to zrobić, ale tak się zaczęłam zastanawiać, czy dzisiaj nie wypuścić intra vlogmasowego, ale to będzie wszystko zależało od tego, ile mi zejdzie na mieście, bo mam do zrobienia przybitki właśnie do intra, Mam do zrobienia <laughs> nagrywanie vloga, mam do zrobienia małe zakupy, zwrot właśnie tych butów do H and M-u, więc trochę, wiecie, tej roboty jest. Więc nie wiem, o której się wyrobi, jakie będą warunki, żeby jeździć wózkiem, bo nadal u nas są jakieś resztki śniegu, więc mogę powiedzieć, że o fajnie, wrzucę dzisiaj intro vlogmasa, a może się okazać, że będę w domu o godzinie dziewiętnastej i tylko zdążę zmontować, więc też jest to ciężko przewidzieć, a te kilka dni mam naprawdę do niedzieli bardzo napięte, więc też staram się do tego podchodzić rozsądnie, żeby, wiecie, na początku vlogmasa się nie wypalić i nie pozbawić siebie tej energii. Dojechałam bezpiecznie do Gdyni i muszę przyznać, że Riviera nie zawodzi. Już jak szłam tutaj do kawiarni, to spotkałam właśnie jedną fajną dekorację świąteczną, tylko stanęłam teraz chwilę tylko przy stoliku, bo jest dużo pustek, więc nie jest to jakiś duży problem, ponieważ chcę się do Was odezwać. Przyjechałam specjalnie właśnie do galerii, ponieważ miałam przypuszczenie, że tutaj będzie najwięcej dekoracji świątecznych i będę mogła nagrać najwięcej przybitek właśnie do intra. Powiem Wam, że dziwnie się czuję w tym świątecznym swetrze. W torbie mam jeszcze rekwizyty takie śmieszne, świąteczne. Zabrałam dwa lizaki, które się kojarzą ze świętami. Oczywiście pójdę do Starbucksa na kawę. Mam nadzieję, że już są kubki świąteczne, bo to też by mi się przydało. I mam kilka takich ciekawych wizji i powiem Wam, że czuję się dziwnie, bo mam wrażenie, jakby dzisiaj był pierwszy grudzień, chociaż racjonalnie w głowie wiem, że to nie jest pierwszego grudnia, bo przecież pierwszego grudnia i mam zupełnie inne plany, nie powinno mnie tutaj być i w ogóle, ale z drugiej strony wiecie co, przez to, że właśnie jestem ubrana w świąteczny strój, przez to, że nagrywam, wiecie, dekoracje i tak dalej, to się czuję, jakby po prostu był grudzień. I muszę przyznać, że było troszeczkę kłopotliwie, jeżeli chodzi o wózek, bo niby teoretycznie jest tyle samo śniegu, albo nawet troszeczkę mniej niż w sobotę, ale nie, sorry, w niedzielę, w niedzielę nagrywałam vloga, ale wiecie co się okazało? Że ten śnieg jest nie dość, że zmrożony, bo wczoraj i dzisiaj są naprawdę duże mrozy, to przez to wózek mi się dużo częściej zakopuje. W dodatku, kiedy mam mokre koła od śniegu, to mam problem, żeby wjechać do autobusu, bo mi się ślizga. Pan kierowca musi mnie lekko popchnąć. No jest po prostu wesoło, słuchajcie. No ale wiadomo, nie można się zamknąć w domu, nie wychodzić, ale jaki jest ten sens? Oczywiście, jeżeli spadnie bardzo duża ilość śniegu i będę uziemiona, no to będę uziemiona, nic na to nie poradzę. Ale póki nie ma takiej konieczności, to wiecie, cieszę się, że mogę przyjechać. Tym bardziej, że mam jeszcze tutaj kilka rzeczy do załatwienia. Mam w planie jechać jeszcze do drugiej galerii, do tej, w której był jest kino w Rumi, ponieważ chciałam pójść do Action, ale powiem wam, że nie wiem, czy dam radę. Zobaczę, ile mi tutaj zejdzie, bo chciałabym właśnie ponagrywać te przybitki. Przy okazji muszę oddać buty, które mam tutaj ze sobą. A i może wam pokażę, dam radę, mam nadzieję, że dam radę wycofać.
Muszę uważać na ludzi za mną, żeby nikogo nie rozjechać. O, widzicie? Zobaczcie, mam na sobie te nowe buty i muszę wam powiedzieć, że są świetne, są bardzo wygodne. Więcej zobaczycie na rolce z outfitem, ale dzisiaj jest właśnie test nowych butów i jestem z nich niesamowicie zadowolona. I jedyny minus jest taki, że uwielbiam tą moją torebkę Karla, ale będę musiała ją zmienić, bo nie mieści mi się aparat ze statywem i muszę cały czas to rozkręcać, skręcać i powiem wam, że to mnie lekko denerwuje i już widziałem, jaką torbę będę nosić w grudniu, żeby po prostu było mi wygodniej, żebym po prostu mogła, wiecie, cały mój set nagraniowy wkładać do torby, wyciągać bez większego problemu.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Większość rzeczy udało mi się już nagrać, ale powiem wam, że zajęło mi to dużo więcej czasu. Jest teraz po godzinie trzeciej. Jeszcze nawet nie opublikowałam TikToka, dlatego teraz przyszłam do Starbucksa, nagrywałam kolejny klip do intra, który pewnie widzieliście na początku tego vloga. Teraz usiądę, zmontuję sobie właśnie TikToka, powrzucam na wszystkie platformy i tak jak wam mówiłam wcześniej, chciałam jechać jeszcze do drugiej galerii, ale wiecie co, mi tu co najmniej do czwartej zejdzie, jak nie do czwartej trzydzieści i chyba nie ma sensu dzisiaj jechać do tej drugiej galerii. Pojedziemy sobie gdzieś na początku Vlogmasa, na pewno nie w tym tygodniu, bo w tym tygodniu nie znajdę na to czasu, ale myślę, że może w kolejnym, bo nie, boję się, że po prostu będę w domu o godzinie ósmej, a nie będę ukrywać, że jak zacznie ten śnieg twardnieć, to też nie będzie to zbyt miłe, żeby jeździć wózkiem, dlatego też po prostu na spokojnie sobie teraz wypiję kawę i wiecie co, wyszły już świąteczne kawy, ale niestety e, ja wzięłam pumpkin spice latte, a wiecie dlaczego? A to tylko wyłącznie dlatego, że e, piłam tylko jedną w sezonie, jakby kumacie, ja największa miłośniczka pumpkin spice latte, przez to, że chorowałam i nie było pogody, nie bywałam właśnie w Starbucksie i piłam tylko jedną pumpkin i to jest po prostu dla mnie coś strasznego. E, dlatego sobie wzięłam akurat tą kawę. Jakoś te kawy, wiecie, e, świąteczne do mnie nie przemówiły, e, więc cieszę się, że jeszcze jest w ofercie pumpkin. E, I teraz jak e, wypiję tą kawę i zmontuję, e, to na pewno chcę jeszcze nagrać jedną przebitkę do vloga, e, właśnie z moimi laseczkami, a do tego jeszcze chciałam pójść na krótkie zakupy, bo muszę kupić szampon do włosów. W drodze do Starbucksa zaszłam jeszcze do Pepco, bo chciałam zobaczyć, czy uda mi się kupić jedną rzecz na prezent, na Mikołajki, ale niestety To Pepco w Rivierze jest ogromne, ale mam wrażenie, że ten towar jest mniej ciekawy i jest tego tam tyle i tyle osób, że czasami ciężko po prostu coś znaleźć. I słuchajcie, kupiłam sobie czapkę. Ta czapka była za dwadzieścia pięć złotych. Tak, dwadzieścia pięć złotych. I to jest typowo vlogmasowa czapka, ale pomyślałam, że do tego futerka będzie świetnie pasować. Ja mam w ogóle sweterek z Pepco, nie wiem czy pamiętacie, z takim wzorem. I stwierdziłam, że kupię sobie, zrobię sobie przyjemność, bo i tak będę chodzić przecież całą, cały grudzień na vlogmasie. Przy okazji będzie mi taki fajny moment, motyw. Co prawda ja nie przypadam za czapkami z pomponami, ale się przełamałam. Zobaczymy, jak będę wyglądać. I wiecie, cały vlogmas będę miała jakiś fajny, ciekawy, świąteczny dodatek, a potem przecież w styczniu też można tą czapkę nosić, dlaczego nie? E, więc stwierdziłam, że nie mam czerwonej czapki, e, a to jest niska cena, to dlaczego mam sobie nie pozwolić? Mam nadzieję, że będzie mi się dobrze nosiło i mam nadzieję, że włosy mi nie będą elektryzować, bo słuchajcie, próbuję znaleźć inne czapki niż gałgany z racji, wiecie, poglądowych, ale kurczę, inne czapki powodują, że ja mam po prostu tak naelektryzowane włosy, że nie wiadomo po prostu co z nimi zrobić. I ja wiem, że to chodzi od składu i szukam właśnie czapki z dobrym składem, ale też żeby nie kosztowała miliony monet, bo ja rzadko czapkę noszę po prostu. E, więc mam nadzieję, że ta będzie w miarę okej. Ona jest w ogóle w pięćdziesięciu procentach z recyklingowanego poliestru. I ja wiem, że mi napiszecie, że butelki i tak dalej, ale z drugiej strony, wiecie, ten poliester będzie nas grzał zimą, nie oszukujmy się. Więc mam nadzieję, że będę z tej czapki zadowolona. Ja siadam do montażu TikToku, TikToka i potem idę na zakupy. Myślę, że jeszcze przed wyjściem może się do Was odezwę, bo jeżeli nie będę jechać do tej drugiej galerii, to chciałabym mieć troszeczkę więcej materiału. Jest około godziny czwartej i jestem zaskoczona. Udało mi się zrobić zakupy i nawet trafiłam na promocję Black Week w Hebe, co jest dla mnie dość zaskakujące. Myślałam, że te wszystkie promocje skończyły się w poniedziałek wraz z Cyber Monday, ale okazało się, że nie, że w Hebe dalej macie jeden plus jeden w ramach jednej marki. I szukałam specjalnie właśnie takiego małego żelu pod prysznic i pani mi znalazła żel pod prysznic, który ma odkręcane, wiecie, wieczko, to on taki, no po prostu otwarcie, że będę mogła go później uzupełnić. Kupiłam sobie fajny żel i przy okazji chciałam kupić szampon i na początku myślałam o szamponie z Yumi, bo teraz go używam, on jest spoko, moje włosy go lubią, więc czemu nie? I chyba był nawet na promocji, ale pani mi podpowiedziała, żebym wzięła z, e, właśnie z Tołpy szampon, bo wtedy będę miała drugi produkt, e, wiecie, za złotówkę. I słuchajcie, za dwa produkty zapłaciłam trzydzieści złotych i wzięłam sobie szampon. E, wcześniej miałam ten z morelą i wcześniej miałam jeszcze jakiś, nie pamiętam z czym on był, ale na pewno wam o nim opowiadam. A teraz wzięłam sobie szampon do włosów przetłuszczających się, e, więc jestem zadowolona, udało mi się zrobić zakupy w jednym sklepie, nie muszę chodzić po innych. E, jedyne co, to niestety mojej bielizny menstruacyjnej nie było, więc chyba będę musiała to zamówić online. I powiem wam, że tą jedną rzecz mi się tak bardzo nie chce zamawiać online, ale z drugiej strony widziałam, że na sklepach internetowych są Większe opakowania typu, wiecie, sześć czy dziesięć sztuk za sześćdziesiąt złotych. Może sobie kupię takie większe opakowanie i po prostu będę miała na dłuższy czas, bo to myślę, że jest dużo bardziej ekonomiczne. Więc teraz się zastanawiam, co robić, bo już na pewno nie opłaca mi się jechać do, wiecie, tej drugiej galerii, no bo to jest bez sensu. Więc zastanawiam się, czy przypadkiem nie podejść do Batorego i zobaczyć, czy tam nie ma jakichś ładnych ozdób świątecznych. I wtedy może by się po prostu udało coś jeszcze fajnego nagrać, a może w Gdyni będą jakieś ozdoby. Wiecie, taki mały spacerek jeszcze nikomu nie zaszkodził, a stamtąd mam też autobus, więc myślę, że nie będzie jakiegoś większego problemu. Więc ja powolutku będę się zbierać i muszę przyznać, że to był naprawdę udany dzień i cały czas mam wrażenie, że już jest vlogmas, wiecie, że jest grudzień. Jest to dla mnie hiper dziwne, ale mimo wszystko takie pozytywne. A i jutro nie, jutro idę na brwi, a pojutrze idę na zmianę paznokci i będę miała już świąteczne paznokcie. Ja się, chciało mi się śmiać, bo słuchajcie, pani Natalia już ma wizję, bo jestem umówiona właśnie pierwszego grudnia i przed samymi świętami na zmianę stylizacji. I już pani właśnie Natalia ma zaplanowane dla mnie dwie stylizacje i już wymyśla, jak zrobić, żeby był ładny, wiecie, świąteczne w klimacie, więc vlogmas taki już oficjalny w grudniu zaczniemy właśnie od wizyty na paznokciach, ale nie tylko, bo na piątek mam dużo fajnych planów.
Twenty minutes later.
Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słuchać, pomimo głośnej muzyki. Słuchajcie, przyszłam do Batorego i niestety się rozczarowałam, bo tutaj w Batorym oprócz jakichś dekoracji, czyli światełek przy wejściu i świateł przy schodach ruchomych, nie ma żadnych dekoracji świątecznych, więc w sumie mogłam jechać prosto już do Rumi, ale mówię, dobra, przejdę się, może nagram jakieś fajne klipy, a tu się okazuje, że niestety nic z tego nie będzie. No ale cóż, takie rzeczy się zdarzają. Najwidoczniej jest jeszcze za szybko na dekoracje świąteczne. Tak samo jak szłam tutaj ulicami, to też jeszcze nie ma żadnych dekoracji na mieście. Jest, no wiadomo, jeszcze listopad, więc też nie ma co oczekiwać. Dlatego cieszę się, że pojechałam do Riviery i cieszę się, że tam były dekoracje, bo dzięki temu mogłam, wiecie, na spokojnie sobie wszystko ponagrywać, to co było mi potrzebne. Mam nadzieję, że sklecę z tego dzisiaj fajne intro i zobaczcie, jest teraz przed godziną piątą. Zanim ja dojadę, to pewnie będzie szósta, pół do siódmej, więc dzisiaj już na bank nie wrzucę tego intra. Ciut brakuje mi czasu, a w piątek już zaczynam nagrywanie tak na pełny etat i trzeba się też do tego przygotować, tym bardziej, że w piątek nie będzie mnie przez większość dnia w domu, w niedzielę też nie będzie mnie przez większość dnia w domu i wiecie, nagle się kurczy ten czas i w ogóle zorientowałam się, jaki krótki będzie ten grudzień. Zobaczcie, że jeżeli zaczniemy od tygodnia, którego wypada poniedziałek czwartego, To tak naprawdę mamy trzy tygodnie i mamy święta, więc ten grudzień naprawdę będzie bardzo króciutki, aż ciężko będzie cokolwiek ogarnąć. Z racji właśnie też tego, że mam plan na niedzielę i z racji tego, że w sobotę jest, są pierwsze lucenaria, czyli takie specjalne nabożeństwa światła w Adwencie, to chyba pójdę w sobotę wieczorem do kościoła, to od razu będę miała lucynarium, od razu będę miała niedzielną mszę, bo słuchajcie, potem boję się, że się nie wyrobię. Też mi się nie chce iść na jakąś siódmą na mszę, tym bardziej, że będę musiała rano myć włosy, się ogarnąć, więc nie jest to takie proste. E, dlatego mam nadzieję, że nie będę długo czekać, słuchajcie, na przesiadkę w Rumi, no bo to będzie turbo niefajne. E, I wiecie, tutaj się naprawdę jedzie fajnie erką, tylko zawsze jest problem z tą przesiadką, bo niestety autobusy do Redy jeżdżą raz w godzinę i jak źle traficie, to jest masakra. Jak jest jeszcze ciepło, to sobie często chodzę na spacer, ale jak jest tak zimno, to nie będę szła pieszo pół godziny, bo po prostu zamarznę. Dlatego, no cóż, nie ma sensu przedłużać. Zanim włączyłam aparat, też sprawdziłam, za dwanaście minut mam autobus, więc tak za pięć minut będę stąd wychodzić, bo też tutaj jest troszeczkę takie niefajne przejście. I zobaczcie, na przykład ulice w Gdyni Głównej, jak szłam z, ze wzgórza tutaj do centrum, były kompletnie odśnieżone i nie miałam żadnego problemu, więc jest to duży plus. Im większe miasto, to mam wrażenie, że też lepiej podchodzi do odśnieżenia, w szczególności tych takich, wiecie, kluczowych miejsc, głównych ulic. A dajcie znać, jak u Was wygląda odśnieżanie. Macie problem, z, żeby jeździć wózkami, czy też dziećmi, czy też wózkami walizkami, a, a może macie problem, żeby chodzić, bo wszędzie jest ślisko, dajcie mi znać. Przed chwilą wróciłam do domu, jest około godziny osiemnastej trzydzieści i powiem Wam, że zrobiło się mroźno. Jak wracałam, patrzyłam w autobusie na prognozę pogody i słuchajcie, telefon pokazywał mi minus cztery i jak przez cały dzień było mi naprawdę super, tak już wracając, jak dojechałam do Redy, na szczęście nie mam jakoś bardzo daleko do autobusu, takie dziesięć dwanaście minut drogi, to powiem Wam, że czułam chłód po nogach pomimo grubszej spódnicy i rajstop, dlatego cieszę się, że jestem już w domu. Mam teraz zrobioną gorącą herbatę i powiem Wam, że nie jestem nawet głodna, bo zjadłam sobie tortillę, nawet Wam nie pokazywałam, bo byłam w trakcie nagrywek. W Rivierze zjadłam tortillę z salat, właśnie tej knajpy, którą odkryłam niedawno w Gdańsku, w Salad Factory, i to była właśnie taka tortilla z jajkiem, awokado, sałatą i mozzarellą. I była dobra, ale myślałam, że mnie długo nie nasyci. Słuchajcie, dalej mi się nie chce jeść, więc myślałam, że od razu pokażę Wam, co kupiłam w Hebe, bo już mi się nie chciało w Rivierze tego wyciągać. Zobaczcie, to jest taki szampon do włosów przetłuszczających się i to jest, już Wam mówię, normalizacja Topaz Green.
Mhm. Detoksykujący olejek z drzewa herbacianego. Pachnie przepięknie, bo już wąchałam. I przy okazji pomyślałam, że jak jestem już tutaj w kuchni, to pokażę Wam, co mam dzisiaj na lunch z cateringu, w sumie na obiad, bo to jest, ja zamawiam lunch i to są po prostu obiady. I ja mam dzisiaj czarny makaron z serem, z sosem curry, jak ja czytam. Czarny makaron z sosem curry i pieczonym kurczakiem. O, zobaczcie, tak to się prezentuje i tak ten makaron jest naprawdę czarny. Ja to kiedyś już miałam i mogę, nie muszę Wam robić dzisiaj testu smaku, bo wiem, że to danie jest naprawdę pyszne. Ten sos curry jest genialny. Do tego są kawałki kurczaka, makaron, czego by chcieć więcej. Ja przy okazji mam dobrze zbilansowaną dietę, ale wiecie co, zjem sobie to po prostu już na kolację taką, bo za to miałam lżejszy posiłek w ciągu dnia, to sobie zjem na obiad, o kolację właśnie swój catering. Ale myślę, że tak za pół godziny do godziny, bo na razie nie jestem głodna. Muszę po prostu odpocząć, napić się ciepłej herbaty, a jak poczuję głód, to sobie zjem. Jest chwilę po godzinie dziesiątej i kurczę, wiecie co, dopadło mnie zmęczenie. Siedziałam chwilę właśnie z rodzinką, oglądałam YouTube'a, nawet dzisiaj nie oglądaliśmy żadnego serialu, a to dlatego, że było dużo fajnych pozycji na YouTubie. Tym bardziej, że byłam w domu około osiemnastej trzydzieści, zanim dla Was nagrałam klip, zanim zjadłam kolację, to była prawie dziewiętnasta czterdzieści i zanim nadrobiliśmy wszystkie, wiecie, filmy, które oglądamy wspólnie rodzinnie na YouTubie, ja też chwilę oglądałam te, które ja śledzę i nagle, słuchajcie, zrobiła się dwudziesta pierwsza trzydzieści. Usiadłam chwilę przy komputerze, ogarnęłam sprawy bieżące i pomyślałam, że już zakończę dla Was vloga, bo chciałabym na pewno zmontować intro i może troszeczkę podmontować właśnie tego vlogmasa, żeby po prostu mieć już przygotowane na piątek. Zanim jednak zakończę tego vloga, to pomyślałam, że pokażę Wam jeszcze herbatę, bo tego samego dnia, którego kupiłam w Lisie ten grzaniec bujnicki, kupiłam również tą herbatę jabłko i cynamon. Zobaczcie, tak się prezentuje. I naprawdę jest smaczna, chociaż nie będę ukrywać, że ten grzaniec bujnicki bardziej mi smakował. Ma bardzo ciekawy skład. W ogóle jak przeczytacie opis, to yy, w opisie macie, że jest to herbata owocowo-ziołowa, aromatyzowana. Yy, I teraz tak, tutaj mamy składniki: kwiat hibiskusa, owoc jabłka, owoc aronii, skórka pomarańczy, aromatyk, kora cynamonowca, goździki, korzeń lukrecji, kłącze imbiru, liść stevii i regulator kwasowości, kwas jabłkowy. Więc jak widzicie, skład jest nawet w miarę i muszę powiedzieć, że ta jest spoko herbata, ale też, jak, tak jak powiedziałam, tamta bardziej mi smakowała, jeżeli mam być szczera.
Więc jeżeli chcecie kupić jedną, to zdecydowanie polecam ten grzaniec błoński, a jeżeli lubicie właśnie taki aromat jabłka, troszkę właśnie przypraw, goździki, lukrecja, to myślę, że naprawdę spoko. Jestem zdziwiona, bo wiecie, tyle się słyszy o tym, że lukrecja jest taka paskudna, a ja tutaj spróbowałam tej herbaty i naprawdę była spoko. Tak jak mówię, kupiłam, smakuje mi, wypiję, ale raczej już nie kupię drugim razem. Myślę, że czas najwyższy się z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że taki pierwszy vlogmas przed vlogmas Wam się spodobał i że miło spędziliście ze mną czas i że powolutku czujecie już tą atmosferę grudnia i zbliżających się świąt. Nie będę ukrywać, że właśnie okres vlogmasa, okres grudnia jest dla mnie jednym z najmilszych okresów roku, dlatego też niesamowicie się cieszę, że podjęłam tę decyzję o tym, żeby to był totalnie luźny vlogmas, bo zauważyłam, że właśnie przez tą coroczną spinę ja traciłam, wiecie, ten taki vibe świąt, wiecie, tą całą zabawę z nagrywania vlogmasa, a to chodzi o to, żebyśmy, ja się dobrze bawiła tworząc, żebym mogła się wyżyć kreatywnie i żebyście wy mieli po prostu fajne filmy do oglądania, a powiedzmy sobie szczerze, no jak się pracuje, żyje i normalnie funkcjonuje, to też nie ma czasu na oglądanie codziennie półgodzinnego vlogmasa. Ja mam zawsze ten problem, bo uwielbiam vlogmasy Karoliny Ziętek, ale jak wiecie, codziennie jest trzydzieści minut materiału, to jest ciężko po prostu to zobaczyć. A, a ja wiem, że nie jestem w stanie nagrywać vlogmasa dziesięcio-dwunastominutowego, bo jestem za dużą gadułą, więc wolę wam rzucić dłuższy, co właśnie drugi lub trzeci dzień i myślę, że to będzie po prostu dużo bardziej e, przyjemne zarówno dla was i dla mnie i dużo bardziej do ogarnięcia. Dziękuję wszystkim, którzy czekają na moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Mam nadzieję, że będziecie ze mną przez cały grudzień i miło spędzimy czas. Dziękuję wszystkim moim patronom oraz wspierającym, jeżeli chcecie wesprzeć mnie tutaj w czasie tego miesiąca oraz również podczas mojej twórczości, to możecie dołączyć. Link do Patronite'a macie w opisie oraz przycisk wesprzyj koło przycisku subskrybuj. Dziękuję Wam za dzisiejsze oglądanie, dziękuję za to, że byliście ze mną. Widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. Trzymajcie się, cześć.